Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Finlandia, gdzie będę strzelał czołgi i robił różne inne rzeczy, takie jak na przykład przejmowanie punktu. Mapa jest rozgrywana z trzema punktami, ja zaczynam ją oczywiście zwiadowcą i jadę z ulubionej ze mnie strony, czyli tutaj boczkiem sobie w kierunku punktu C. Taki strzał na wiwat, może wejdzie, nie weszło, zdarza się. Może inaczej, zdarza się, że wejdzie, ale nie weszło. Yy, Ze strony punktu C są tylko dwa pojazdy na wsparciu dla mnie na górce. Nic nie zapowiada się, żeby ktoś chciał przejmować punkt C, więc będę musiał to robić ja. Tu mi się pokazał T trzydzieści cztery, na górce jest Pantera i S D K F Z, a ja wjeżdżam na kapa. O właśnie, Pantera do mnie strzeliła. Teraz będę go przyjmował i wyjechałem sobie na teciaka, strzeliłem do niego, co było dość ryzykowne. Na szczęście szczęśliwe. Gdyby teciak zdążył mi oddać, to by mnie tutaj prawdopodobnie nie było i punkt nie byłby przejmowany. Ja kończę tą robotę i korzystając z osłony tych domków przed przeciwnikami na górze, jadę sobie do przodu. Jest tutaj właśnie ta panterka. No ale nie namierzę jej, za to ona jak tylko się wystawi, namierzy bez problemu mnie, dlatego wjeżdżam za kolejny domek, mam kolejną osłonę. Po prawej stronie M cztery A trzy się pokazało, strzał, tylko trafienie i to bardzo dużo, bo nie liczyłem nawet na takie trafienie, a jednak się udało. Gdybym miał więcej szczęścia, być może nawet jakiś krytyk albo frag wszedł, ale nie wszedł. Tu przede mną jest następny przeciwnik. To jest T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem. To jest jeżdżący frag dla tygrysa. Teraz już nigdzie nie jedzie. Za to ja jadę do przodu. Na górce po lewej stronie mam właśnie tą panterkę i S D K F Z, a dołem podjeżdża M cztery A trzy.
A człapie się do góry. Próbuję coś znaleźć po prawej stronie i jest S D K F Z. Kolejny strzał, trafienie krytyczne i za S D K F Z wpadła asysta. Trochę szkoda, mógł być dla mnie ten frag, ale asysta też jest dobra i nie narzekając mam pięknie bokiem ustawioną Panterę A, strzał z krytykiem w wieżę. Dużo uszkodzeń, Pantera może teraz albo się naprawiać, albo uciekać, ale ja do niej podjeżdżam. Rozwalam ją, także nie zdążyła nic zrobić. S D K F Z chyba wyczuł, co się dzieje i uciekł, ale dostał za to karę od drużynowego i w ten sposób zostało na dole tylko to M cztery A trzy. Najpierw chciałem zawrócić i objechać z jej tyłu, ale tam się zaczynają pokazywać następni przeciwnicy, więc jednak będę ten pomysł z dojechaniem od dołu kontynuował. Nie wiem tylko, czy ta M cztery będzie się na mnie patrzyła, czy nie, co ona tam wyprawia. No stoi na górze, bardzo dobrze do mnie ustawiona. Strzałem w przednie kółko zrobiłem na niej fraga, a przeciwnicy już dojechali z powrotem na górę, więc ja też będę jechał z powrotem do nich na górę. Jest ich tam aż trzech. Najdalej jest wysunięty yy, ciężki czołg. Nie wiem, co to są za czołgi. Muszę podjechać, żeby, żeby wiedzieć, z czym mam do czynienia. Tym razem już tutaj nie ma żadnych przeciwników podświetlonych, więc nie będę się tutaj bawił w strzelanie do kogokolwiek, bo mam bokiem ustawionego I S A. I zostały przede mną przy zjeździe na punkt C dwa czołgi, ale dostały z bomb. No i przed, teraz już tutaj nie ma po co w zasadzie jechać. Do mnie strzela samolocik, a ja robię nawrót i mam przed sobą Ostwinda i M sześć. M sześć A jeden do mnie strzela, ja go odbijam, on odbija mnie. Teraz przeładowanie, kolejny strzał odbity od M sześć, jeszcze jeden.
Ale ja już go zdążyłem rozwalić. Teraz Ostwind zorientował się, co się dzieje, strzela do mnie bezczelnie, a ja go równie bezczelnie rozwalam. Jest następny Ostwind na górce, na respie. Tym razem już bez większych problemów stwarzanych przez niego. Udało się go hitem rozwalić. No i co? Wygląda na to, że bitwa się będzie zaraz kończyć. Co prawda przeciwnicy odbijają punkt A, ale mamy tak dużą przewagę i dwa punkty dodatkowo jeszcze przejęte, że to już jest bitwa rozstrzygnięta, a ja tu mam przed sobą jak średniaka. Ostatnim razem tu stała Pantera w jednym z ostatnich meczy i tym razem też stoi Pantera. Strzał w bok wieży tylko za trafienie, ale Pantera nic nie robi, a za nic nie robienie się dostaje buły. I w ten sposób gajdziny skończyły bitwę. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.